Na samym wstępie tego filmu chciałem powiedzieć, że jeżeli już widzisz ten film, to zostaw łapkę w górę. Ciebie to naprawdę nic nie kosztuje, a dla mnie to naprawdę jest dobra rzecz, bo pomaga mi w rozwoju kan- no, mojego kanału po prostu. Jeżeli chcesz, to możesz też zostawić subskrypcję albo napisać jakiś komentarz, co poprawić, zmienić w tym filmie i to chyba tyle. Więc zapraszam teraz do głównej części materiału. Yo! Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa i dzisiaj gramy sobie kolejnego castla, tym razem na starym teksturpaku, na którym grałem na jeszcze, jeszcze na S K K F-ie. I zobaczymy, co to będzie. Fajne enduro. No nie moje, ale fajne, fajne. <clears throat> Swoją drogą niedługo zostanie sprzedane i pojedziemy po auto, ale... Mm. To nieważne może. Nie wiem, czy nie będę miał lagów przy nagrywaniu na tym teksturpacku. Wydaje mi się, że nie powinienem mieć, ale... Różnie to może bywać, prawda? Oj, kolego. No i zepsuli mu armatkę. Dosyć typowe, że tak powiem. O. Dobra, już początek areny, już Buzkaa dałeś ciała. To musimy wpłynąć z powrotem. No, świetny parkour zrobiłem. Mam nadzieję, że ta woda nie zniknie, albo że tam się da wyjść w ogóle, bo będzie lipa. No czemu Castle? Chciałem nagrać Gold Rusha, ale aktualnie na Gold Rushu, właściwie na arenach z Gold Rusha nie było nikogo, więc ogólnie na Highplayu teraz coś mało osób jest. Zobaczymy, co na Chevy będzie, chociaż na Chevy nie ma żadnych castów ani takich trybów, na których by można tak popykać, więc trochę sad boy. No i ten gościu mnie to zrzucił, a zbugowałem się jakoś. Nie mam klikera, dlatego muszę klikać. Dobra, mi tutaj ziomek pomaga. Ciekawe, czy zjadł koksa, czy co zjadł? Na razie, frajerze. Łomatko, ktoś tu perłą rzucił chyba. Co ja robię w ogóle? Oh shit, tu jest więcej tych przeciwnic-, przeciwników z Minecraft. Do wody, do wody, żeby się ugasić. Zjemy sobie refilka taktycznego. I wszyscy chcą to fosy mi zrzucić. No i chyba im się udało. Gdzie ten gościu poleciał? Tu się zbugował. Spadł do wody na bank. Ja nie chcę za wiele jeść tutaj na tych przeciwników, bo na razie to jest taki początek, a jak wszystko zjemy na początku, to potem jest lipa. Ogólnie, więc no.
Podanie. Czy odbierze? Odebrał. Dobra, idziemy grać. Nice. Sniper. A to nasz. Kill steal. No, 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 co, co mam zrobić? No strzeliłem i umarł, no kurczę. Nie, nie dam, bo miał tylko jednego i, i, i nie dam ci nic. Perła? Kogo? Naszego, ale przecież mógł wypłynąć. No cóż. Tam się na dole leją, nie wiem, czy tam wchodzić, jest pięć na jedenaście w sumie. Ale... Ale, ale... No nie wiem. W sumie jak nam zrobią nóżki, to będzie kaplica. Ten trochę, trochę złe armatki robi. Mogę wam pokazać, jak zrobić armatkę, która... Znaczy taką, wiecie, highplayówkę pseudo, e, która leci po prostu tam, gdzie chcemy. Czyli powiedzmy, teraz ktoś mi będzie pewnie przeszkadzał. Chcemy trafić sobie w tamten rejon, w tamto to drewno powiedzmy, nie? Budujemy sobie taki kwadrat. Ładujecie tak, sześć, e, pf, osiem T N T. Tak nie jest... Musisz, nie? No jeszcze źle pod... Dobra, ja wam to pokażę, jak nie będą mi strzelać, bo zepsuli to. E, a zepsuli to z tego powodu, że nie podpalił tego drugiego i to trochę inaczej zadziałało. Czemu ty idziesz za mną? Jak ja nienawidzę tych ludzi, jak oni idą za mną, wchodzą mi w ekran, psują mi... Nie. Psują mi wszystko. To jest tak denerwujące. Nie. Nie dam mu nic, bo mi zepsuł armatkę. No dobra, poszedł sobie. Widzieliście tu, patrzcie, tu T N T, tam przeskoczyło, przeleciało. Hmm, może zaatakujemy wejście, tylko że tu chyba są drzewa. Nie wiem, gdzie można budować. Stoimy na tej kratce. No, temu też chyba zepsuł. Takich trolli to powinno się banować, moim zdaniem. I to taką... Co ja zrobiłem właśnie? Rzuciłem perłą w ziemię, dobra, nieważne. Mm. Powiedzmy, że tak. Trochę tutaj w krzakach to buduję, nie? Więc może nie być tak do końca jak chciałem. I ważne jest to, żeby położyć tego kobla. I teraz podpalcie sobie cztery tu i cztery tu. I zobaczcie, jak to poleci. Pff.
Prosto w ten. Jakbym dał to kratkę wyżej, to prawdopodobnie by wleciało do środka, no ale dałem za nisko i po prostu poleciało tam. Idę sobie wziąć asystę przy przejmowaniu terenu, bo i tak przejmie, więc... Nie, proszę. Dzięki. Oj, Jesus Christ. Patrzcie, tu biega Steve'ek. Pobijemy się z nim. Oczywiście nie jest Steve'em, bo ma premium, jak to mówią, no ale... Widzicie, kurde. Zjemy sobie kok chińskiego. Tu już dwóch jest na mnie. Teraz mnie we dwóch będą lać. Ciekawe, czy jak zawołam pomoc, to przyjdzie ktoś. Ten już orefa wcina. No już trzech. To chyba... Chyba... A nie, dobra, przyszedł ktoś. Idą moi, idą moi, będzie dobrze. Czuję, że będzie dobrze. Nice, polizał, easy. Idziemy po następnego. Lizando. Lejemy tego gościa tu. Kurde, za pięćdziesiąt jeden sekund dopiero. Dawaj, dawaj go tam. Dociskamy gnoja tutaj. Kurde, strasznie mi się nie podoba to, że są takie szerokie fosy te niektóre i oni tak biegają po tych fosach coś sto lat i, i nie można go zabić, bo biega taki gościu. No ale cóż. Tam widzicie gościu z loga. Jak grają na ranking, to zawsze logają. No takie, takie to, takie to jest. Eee, zastrzeliłbym go z łuku pewnie. No kurczę, widzicie, jakbym tak dwa razy strzelił, to może ja bym go zabił. No ale niestety yy, wszyscy biegają w ekrany. To wiecie. Fajnie, zamiast postawić z rogu, nie? Patrzcie, żeby tu postawił, żeby można jakieś wyjście zrobić, to postawił na środku i, i nic w sumie nie zepsuł.
Tu można wypłynąć. Nie dam screenshota, bo gram. Jak gram, to się skupiam na graniu. A będziemy trzysta lat wpływać, żeby spróbować przejąć. No ale... Ktoś strzela, czy ktoś z naszych się próbował panczować? Nie do końca. Pamiętajcie, że wasze strzały trafiają tylko was. Jeżeli chodzi o mm, ogień sojuszniczy. Tak zwany. Ty, w fosie jest. Faktycznie. Co za świrek. Ale as. Też chcę go poklepać. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurde, nic nie widać. Oj, chyba ktoś tu nie ma bani. No i widzicie, zawsze można by go spróbować zesnajpić z łuku, ale wszyscy wszystkim wbiegają w ekran. Kurde. G G. Jeżeli chcecie sobie tekstur packa tego, tego tekstur pacyka pobrać, to musicie wejść na stronę, kurwa, bo <laughs> mogę stanę tutaj, może sobie zrobię tego screenshota. E, tak, jeżeli chcecie sobie tego teksturpaka pobrać, tego, na którym aktualnie gram, wystarczy, że wejdziecie sobie w przeglądarkę i wpiszecie link, tak jak ja tutaj wpisuję, czyli w w w kropka m c h c kropka p l slash t x t x t t x t i tam po prostu link jest yy, no, tego teksturpaka M C H C, więc no. W tym odcinku byłoby to na tyle i, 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 i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!